Się pierdolnie.
Dziadek jest ownerem tego samochodu.
Nie pierdolę. Nic nie pierdolę, ja tu elegancko jadę spokojnie.
Przyjechałeś już kogoś tym samochodem?
No parę osób. Nie, tym akurat nie, ale starego. No.
Ale też tego, też y, Elką kiedyś. Babę prawie że
Elką też, no. O kurwa, sorry, nie, nie, bo to jest automat, nie jestem przyzwyczajony, to ten hamulec jest strasznie taki. Ten.
Gwałtowny.
No.
Ale zajebałeś.
Sorry guys, sorry. Sorry, tutaj jak się hamuje, to nie no.
To jest, to jest Corolla?
Lasy kretynie.
To, to jest Camry.
Mogłeś zabić.
A Camry, zajebiste jest to teraz.
Fox, no.
Kurwa. Essa.
Ale gorzej mi się nie jeździ tym autem.
Dzień dobry. Chciałbym się wypowiedzieć o... Nie, bo to to...
Ale nie nagrywaj kurde nielegalnych procederów.
Właśnie, a to, to, to się wytnie, nie?
No właśnie, to trzeba wyciąć, trzeba wypipkać.
No to oczywiście nie opłacało zrobić.
Jest woda.
Bo jest, jest kuszące jabłko.
Chyba że to jest kola, ale wygląda.
A to nie jest chyba to.
Trochę kola cygańska.
Ale jest kuszące jabłko za to.
Jest Zielona Grażyna.
Ja strasznie lubię kuszące jabłko akurat.
<laughs> Myślę, że to kruszące jabłko.
Kruszące jabłko.
Kruszące jabłka.
Kruszące jabłko.
Nie mogę. Sprzedają kruszące jabłka. W normalnym sklepie, nie w Polsce.
No nieźle.
Kruszące jabłka.
Kuszące jabłko.
Tragedia.
Mogłem wziąć czapkę przynajmniej, ale trudno się mówi.
Dobra, lecimy.
Cześć jest. Ale odpierdalaj mu.
Zostań.
Ale mu odpierdala, Boże.
No, on jest popierdolony.
Zostań!
Bo pokurwiony jest!
No już trudno.
Dobra, już chuj.